Widzowie, przyszło coś, czego jeszcze nikt nie wie, ale może ktoś wie. Bo jak wiecie, są trzy smaki wojanków. Czyli truskawka i malina, pomarańcza i brzoskwinia. I najnowszy, multiwitamina. Pewnie myślicie, że multiwitamina jeszcze jest nowa, ale już nie jest nowa, bo pojawiło się coś, czego jeszcze nikt nie wie, a może... Czyli nowy wojanek guma balonowa. No widzowie, przecież patrzcie, jak to pięknie wygląda. Dostaniecie je w sklepach Biedronka. I są, widzowie, one przedpremierowe w ogóle. Także stestujmy i zobaczmy. Okej, widzowie, mamy już otwartego, ale najpierw sprawdźmy sobie zapach. No widzowie, tak trochę czuć takiej gumy balonowej. Teraz spróbujmy. No widzowie, powiedzmy, że to trochę smakuje taką gumą balonową. Ale to nie jest trochę raczej taki dobry smak czy co. Ja to ocenię z jakieś 7 na 10, bo chyba, widzowie, truskawka i malina pewnie jest dalej nowa. Nikt nie przebije truskawki i maliny. Nikt. A jeśli wy piliście tego nowego wojana albo wojanka, albo ktoś nie pił, to zapraszam do sklepach Biedronki. A wy napiszcie w komentarzu, który wojanek jest lepszy. Truskawka malina, pomarańcza brzoskwinia, multiwitamina czy guma balonowa. I jeszcze wam tylko, widzę, wspomnę, że te teraz dwa stare smaki wojanków są też dostępne w sklepach Dino. Także serdecznie zapraszam. Pa!